Cześć, witam Was na moim kanale. Były BKM Bmw Kudowa Motorsport. Teraz zmieniłem nazwę na Gregor Kudowa Garage. Postanowiłem zmienić też trochę branżę, znaczy branżę. No nie będę tylko się zajmował BM-kami, bo uważam, że jeśli chodzi o BM-ki, to jest bardzo dużo filmików. Można wszystko sobie tam znaleźć. Jest dużo youtuberów, co nagrywa. Więc postanowiłem, że będę nagrywał filmiki, których jest mało, żeby ludzie po prostu wiedzieli, jak to sobie można samemu zrobić. Głównym, można powiedzieć, no jak to nazwać, bohaterem filmików będzie Chrysler Voyager trójka, tak zwane jajo, i Chrysler Voyager czwórka. Pokażę Wam no, te główne mankamenty, co tam się psują, jak to wymienić. Czasami musiałem dojść metodą prób i błędów, bo po prostu nie znajdowałem sam filmików. Jak się trafił jakiś filmik, na przykład jak wymienić i gdzie się znajduje rezystor dmuchawy w trójce w jaju. Po prostu były anglojęzyczne, gdzieś w Ameryce nagrywane. Dlatego postanowiłem, że ponagrywamy trochę partactwa, druciarstwa, jak to z domowymi sposobami co nieco zrobić. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania.